Lamówka to Twoja przyjaciółka.
What?
Tak, wiem, co teraz myślisz, zwariowałam. Jeżeli należysz do grupy lamówka dziadówka, nienawidzę jej, to daj mi chwilę, spróbuję powiedzieć parę słów w obronie czci tej budzącej ambiwalentne odczucia tasiemki. Po pierwsze, lamowanie brzegów w torebkowych projektach bardzo korzystnie wpływa na kształt produktu. Obszycie wewnętrznych krawędzi lamówką stanowi swego rodzaju szkielet, który usztywnia brzegi i działa trochę jak wypustka, tyle że od wewnętrznej strony. Wylamowany produkt lepiej się układa i lepiej trzyma kształt. Po drugie, lamówka to powierniczka Twoich rękodzielniczych sekretów, gdyż skrzętnie ukrywa to, co chciałabyś schować przed oczami innych. Wszelkie nierówności, niedociągnięcia, strzępiące się brzegi będą dokładnie ukryte w jej szczelnych objęciach. Po trzecie, wykończenie brzegów lamówką jest szybsze i dające lepsze efekty końcowe niż usilne i karkołomne poszukiwania alternatywnych metod szycia bez jej zastosowania. Serio, czasami łatwiej po prostu trochę poćwiczyć i przekonać się do stosowania lamówki, niż na siłę kombinować inaczej. Jeśli nie lubisz stosować lamówki, koniecznie daj znać dlaczego, być może jeszcze po prostu nie trafiłaś na tę właściwą, a jest ich sporo do wyboru. Zaobserwuj po więcej i wpadnij na moją stronę po fajne wykroje.